Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj, tak jak wspominaliśmy w poprzednim filmie, będzie wędkarstwo morskie. Znajdujemy się w Grecji, na wyspie Kreta. Dzisiaj dotarłem na miejsce w nocy. Pierwsze co, oczywiście spakowałem cały mandżur i wyleciałem szukać jakiejś fajnej miejscówki. Na szczęście, tak jak już obczaiłem to wcześniej na mapie, mamy super taką główkę z kamieni, gdzie można sobie spokojnie rozłożyć wędeczki i fajnie powędkować. Mamy wschód słońca, powoli się rozwidnia. Do tej pory miałem kilka brań, jedna rybka złapata, złapana. Oczywiście dorada, bo na nie polujemy. Polujemy na przynętę, którą znajduję tutaj na miejscu. Później Wam to wszystko pokażę, pokażę zestawy i jak ja to wszystko robię. Zapraszam do oglądania. Słuchajcie, pokażę Wam przynętę, na jaką łapię, czyli są to ślimaki morskie, one są poprzyklejane do skał. Podchodzę, odrywam sobie nożykiem, możecie je zobaczyć, wyglądają w ten sposób. Taki ślimaczek jest w ten sposób przyklejony do skały, jego się odrywa i od spodu jest całe mięsko. Wycinamy z muszelki i później zakładamy na haczyk. Oczywiście później owijamy nitką, żeby to się wszystko dobrze trzymało. Jak tego nie zrobimy, małe rybki nam szybko objedzą haczyk i niestety będzie, e, nie będzie zacięcia ryby. Za chwilę ściągnę jedną wędeczkę i pokażę Wam, jak wygląda cały zestaw, jak wygląda ta otóż przynęta. Zwijamy jedną.
Słuchajcie, zestaw jest bardzo prosty. Możecie zobaczyć, jak wygląda właśnie nałożonych kilka takich ślimaków owiniętych nitką, żeby się trzymały kupy, żeby rybki nam nie zrywały. Najważniejsze przy wędkowaniu orad, kiedyś mi to jakiś Chorwat opowiedział, że dorada jak bierze, to ona sobie bierze tą przynętę i z nią kluczy, czyli idzie po dnie, dlatego musi być koniecznie przelotowy jakiś zestaw, ciężarek. Ja tu mam akurat krętlik, no i długi dość przypon. Tu jest około metra, albo on może być nawet i dwa metry bez problemu, żeby ona sobie spokojnie mogła to zjeść, łyknąć i wtedy dopiero zacinamy. Trzeba bardzo wyczekiwać brań. Ryby biorą delikatnie, często się tym bawią, także nie na wariata, wyczekać. Jak widzimy, że rzeczywiście ta ryba odchodzi, wtedy dopiero robimy przycinkę. No i tak jak widzicie, mamy bardzo nisko spuszczoną bojkę, żeby był czas na reakcję, jak zacznie ryba brać. Z reguły na początek branie widać na szczytówce, delikatne najpierw uderzenia, dopiero później bojeczka nam podskakuje. Ale może uda się nagrać jakieś branie i wtedy zobaczycie, jak to fizycznie wygląda. Ja może wam pokażę, dołożę jeszcze parę tych ślimaczków i jak ja to wiązuję nitką. Mam tu już dużo założonych tych ślimaczków. Dołożę jeszcze z jednego. Zapinamy ostrze. Przesuwamy. O kurde, już jest tak nawalone. O, i teraz całość możemy sobie jeszcze dowiązać nitką. Ja tą nitkę kupuję gdzieś tam przez internet. Chyba jest nawet w sklepie w Decathlonie dostępna. I po prostu całość owijamy jak najmocniej, żeby po prostu to się trzymało, bo naprawdę małe ryby w sekundzie nam to wszystko pozrywają. Staramy się zostawić grot na wierzchu i taki zestawik leci sobie do wody. Coś mi się poplątało w tą stronę. Jasny gwint. O, jest. Coś tu wędka.
I walimy. Ta wędeczka idzie nie za daleko. Druga jest rzucona znacznie dalej. Muszę przyznać, że dzisiaj miałem tylko brania na tą wędkę, na ten mniejszy haczyk. Na większy haczyk na razie nic nie brało. No i teraz zapinamy bojkę, naciągamy zestaw i to wszystko. Wybieramy luz, dodajemy trochę więcej luzu, żeby było ok. Tak wygląda zestawik. Generalnie do takiego wędkowania mam y, wędki teles- teleskopowe, które jak się złoży, bez problemu mieszczą się do walizki, plus dwa kołowrotki, trochę gratów, podpórki fajne składane, takie powiedzmy do plażowego wędkowania. Podbierak nawet zabrałem. Także pełen zestaw, niedużo waży, a śmiało można sobie fajnie powędkować. Oczywiście jestem przygotowany też na spinningowanie jakieś, ale jakoś tak za bardzo nie przepadam za spinningowaniem morskim ze względu na to, że trzeba się namachać, a w końcu przyjechaliśmy na relaks. Mam też przynęty do łapania kalmarów. Może któregoś dnia spróbujemy jakiegoś złapać, bo też już kilka ich udało się złapać na te przynęty, które mam. Jest rybka pierwsza.
Ładna orada. Uuu. Malutka. Yeah. Mamy. Good job. Nie za duża, ale jest. Piękna. O, elegancko. Jest pierwsza rybka. Możecie zobaczyć, jak ona wygląda.